Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ania, a dziś powiemy sobie o tym, co tam z raportem Beaty Szydło, bo się może troszkę Beatka zdenerwować. Gowin mówi dość koalicji z PiSem, a jednoosobowy zarząd Polskiego Radia pochłania publiczne pieniądze jak SpongeBob. Także zapnijcie pasy, bo zaczynamy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Pani Beata zapewne zdziwiona będzie dość mocno, bo napisała piękny raport, na który naniesiono poprawki. I jej raport to już nie jest jej raport. Lekka modyfikacja sprawiła, że polityka PiSu nie odnajdzie się w tym raporcie nigdy w życiu. Jak podaje R M F, socjaldemokraci, druga największa w Parlamencie Europejskim grupa polityczna, pogrywa z byłą polską premier Beatą Szydło. Chodzi o jej raport o starzeniu się unijnych społeczeństw, który miał być w zeszłym tygodniu głosowany na posiedzeniu Komisji Parlamentu Europejskiego do spraw zatrudnienia i spraw socjalnych. Eurodeputowani, którzy uważają, że jej raport jest zbyt zachowawczy, chcą wywrócić do góry nogami. Europosłowie przygotowali serię poprawek do raportu Beaty Szydło, w których jest mowa między innymi o gender, prawach reprodukcyjnych kobiet, konieczności przyjęcia dyrektywy równościowej i prawach kobiet. Jeżeli zaproponowane przez socjaldemokratów poprawki zostaną przyjęte, zmienią całkowicie wymowę raportu. Wówczas wbrew woli eurodeputowanej PiS mogą znaleźć w niej zapisy, które spowodują, że raport będzie w sprzeczności z linią PiS i E K R. E K R, czyli Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy, grupa, do której należy PiS. Czasami się zdarza, że sprawozdawca, żeby ratować twarz, głosuje przeciwko własnemu raportowi, wyjaśnia rozmówca dziennikarki R M F F M w Parlamencie Europejskim. Możliwe, że przed ostatecznym głosowaniem na sesji plenarnej, czerwiec lub lipiec, eurodeputowana Szydło będzie musiała przedstawić poprawki do własnego raportu, zabiegając o ich poparcie w grupie E P L, do której należy P O i P S L. Jak będą głosować, podejmę decyzję po przegłosowaniu poprawek. W pierwszej kolejności głosujemy właśnie na poprawki. Raport nie jest kontrowersyjny, jest potrzebny, bo dotyczy osób starszych i ich sytuacji, a socjaliści zgłaszali poprawki, które niekoniecznie miały związek z treścią raportu, mówi R M F F M była premier. Raport budzi wiele kontrowersji zarówno po lewej, jak i prawej stronie Eur- Parlamentu Europejskiego, czego dowodem jest aż pięćset siedemdziesiąt dziewięć poprawek. Jak na raport z inicjatywy własnej to bardzo dużo, mówi R M F F M, ekspert w Parlamencie Europejskim. To jednak eurodeputowani z socjaldemokratów są wściekli na zachowanie polskich władz, które z każdego unijnego dokumentu wykreślają słowo gender. Słoweński eurodeputowany, który z, z ramienia grupy socjaldemokratów zajmuje się tym raportem, powiedział w R M F F M, że polskie władze wiodą prym w aktach na równości płci, prawa człowieka i prawa kobiet. Wszystkich powinno niepokoić, że polskiemu rządowi udało się zablokować zapis dotyczący równości płci w deklaracji szczytu Unii Europejskiej i że wzywa inne państwa członkowskie, w tym mój kraj, Słowenię, do wycofania się z konwencji stambulskiej, mówi.
Słoweński eurodeputowany bez ogródek wyjaśnia w tym przesłanym R M F F M oświadczeniu stanowisko socjaldemokratów wobec raportu Szydło. Należy uważać na próby zarówno na szczeblu krajowym, jak i europejskim niewłaściwego wykorzystywania polityk i działań dotyczących wyzwań demograficznych w celu dalszej erozji zasad równości płci, niedyskryminacji i praw kobiet oraz podważania indywidualnych praw reprodukcyjnych kobiet. Niektóre z poprawek socjaldemokratów mają prawie sto procent pewności akceptacji podczas głosowania, gdyż podpisały się pod nimi największe grupy, na przykład E P L, czyli Zieloni. W jednej z poprawek z dużą szansą na przegłosowanie znajduje się apel o niezwłoczne przyjęcie dyrektywy w sprawie wprowadzenia w życie zasady równego traktowania osób bez względu na religię lub światopogląd, niepełnosprawność, wiek lub orientację seksualną. Czy pozostałe poprawki wzywające na przykład do przestrzegania zasad równości, w szczególności równości płci, niedyskryminacji i ochrony prawa kobiet, w tym ich praw seksualnych i reprodukcyjnych, wejdą do tekstu raportu, będzie zależeć od stanowiska E P L, liberałów czy zielonych. Beata Szydło miała już poważne starcie w Europarlamentarnej Komisji do Spraw Zatrudnienia i Spraw Socjalnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Była wówczas kandydatką E K R na szefową tej komisji. Przyszła nawet pozytywnie uzgodnienia między grupami politycznymi, jednak przepadła w głosowaniu w samej komisji. Z jednej strony rozumiem oburzenie, no wiecie jak to jest, jak ktoś się z wami nie zgadza, nie? No trochę przykro, jednak jak bardzo jestem za prawami człowieka, równouprawnieniem, w tym dosłownym sensie, kto mnie już zna, ten wie, o co mi chodzi, jednak takie pretensje można mieć do socjaldemokraty, który nagle wykazuje takie konserwatywne przekonania, a nie do konserwy, która jasno mówi o tym, jakie ma poglądy i się ich trzyma. Można się nie zgadzać, można tłumaczyć, debatować i przekonywać, jednak trzeba pamiętać, że każdy powinien mieć prawo do swoich poglądów. Czy się z nimi zgadzamy, czy nie. Patrząc oczywiście obiektywnie, bo tak samo nie podoba mi się, jak zmuszają nas do tego, aby Polska była krajem katolickim i to w tym złym, a nie dobrym tego słowa znaczeniu. Tak samo oni mają jakieś swoje poglądy, z którymi jednak ich wpuszczono do parlamentu. Wiedzieli wszyscy, jak jest. Wpuścili konserwy, wiedząc, jakie mają poglądy. I teraz pytanie, czy wpuścili ich po to, żeby ich zmienić, czy żeby jednak się jakoś dogadać. Oglądałam jakiś serial na Netflixie, kiedy konserwowa bohaterka chodziła na spotkania do lewicowych ludzi po to, aby wysłuchać i zobaczyć, co tak naprawdę te osoby chcą osiągnąć. No i kurczę, ja doszłam do wniosku, że wszyscy dążą do tego samego. Tak przynajmniej możemy założyć, żeby ludziom żyło się dobrze, żeby ludzie nie byli wściekli, a ich kadencje trwały tak długo, jak tylko się da. Czyli w sumie cele mają podobne, tylko wykonanie inne. I może zamiast jedna i druga strona upierać się przy jakichś swoich standardach, e, po prostu usiądą i się jakoś dogadają. Rozumiem, że kompromis oznacza, że obie strony przegrały. Jednak obywatele mogliby na tym zyskać, bo śmiało mogę powiedzieć, że jedni od drugich mogą się wiele nauczyć, jeśli tylko by chcieli.
Gdyby nasi partnerzy koalicyjni zamierzali rządzić z lewicą, to byłby to koniec projektu Zjednoczonej Prawicy, mówi w czwartkowej Rzeczpospolitej wicepremier szef Porozumienia Jarosław Gowin. Jarosław Gowin pytany, co dla niego jako osoby reprezentującej gospodarczą część rządu jest czerwoną linią w negocjacjach na temat Polskiego Ładu, podkreślił, że w rządzie i koalicji jest adwokatem klasy średniej. Nie tylko przedsiębiorców, zwłaszcza tych mniejszych i średnich, ale także naukowców, nauczycieli, urzędników, samorządowców i przedstawicieli wolnych zawodów. Zgadzając się na kierunkowe rozwiązania ogłoszone podczas prezentacji Polskiego Ładu, już w jej trakcie mówiłem, że będą uzupełnione o coś, co nazwałem ulgą dla klasy średniej, zaznaczył. Zdaniem Gowina to porozumienie od dawna opowiadało się za podniesieniem kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych. Przygotowywaliśmy bardzo dobrze oceniany pakiet ustaw, który, które pozwolą na zwiększanie liczby oddawanych mieszkań. Przekonaliśmy naszych koalicjantów do wprowadzenia stałej subwencji inwestycyjnej dla samorządów rozdzielanej według obiektywnych kryteriów. Zaproponowaliśmy nowe instrumenty wsparcia dla przemysłu czy eksportu, a także głęboką reformę rynku pracy, tłumaczył Gowin. Zdaniem wicepremiera proponowana likwidacja odpisu podatkowego od składki zdrowotnej musi być uzupełnione o ulgę dla klasy średniej. Na ten temat w tej chwili dyskutujemy zarówno wewnątrz rządu, jak i całego obozu politycznego. Jarosław Gowin podkreślił, że konieczny jest wzrost nakładów na ochronę zdrowia. PiS zaproponowało odejście od degresywnego systemu danin i skierowanie dzięki temu dodatkowych środków do N F Z. Jako de- zadeklarowany wolnorynkowiec jestem zwolennikiem podatku liniowego, powiedział. O polityce w relacjach międzypartyjnych w obozie Zjednoczonej Prawicy przy okazji Polskiego Ładu nie rozmawialiśmy. Koncentrowaliśmy się na tym, co jest dzisiaj jedyną sprawą wartą uwagi polityków, czyli na przezwyciężeniu skutków pandemii. Dodał też, że nie ma e, twardych ustaleń dotyczących koalicji przy wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Owszem, na początku kadencji razem z ministrem Ziobrą proponowaliśmy, aby je podjąć, ale wtedy nie było specjalnego zainteresowania po stronie PiS. Teraz pan premier Kaczyński rzeczywiście proponuje, abyśmy zawarli umowę, która przewiduje wspólny start również w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sądzę, że za kilka miesięcy zasiądziemy do rozmowy. Prawo i Sprawiedliwość wciąż cieszy się największym poparciem w Polsce. Wynika z najnowszego sondażu United coś tam dla R M F F M i Dziennika Gazety Prawnej. Znacząco traci Lewica, zyskują zaś Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Koalicja Obywatelska. No przecież wiadomo, że Gowin teraz może sobie odejść, nie musi już być w koalicji z PiS-em, bo PiS stworzył sobie sztuczną koalicję z Bielanem i Gowin może sobie teraz pogadać, bo tyle jego. I tak skończy, że w sumie sam nic nie ugra, wiecznie będzie musiał się do kogoś dokleić, bo sam Gowin nic nie znaczy. To znaczy partia Gowina sama nic nie znaczy.
No jak wiecie, Polskie Radio leci w dół i zaczyna już chyba syrkami szurać po dnie. Ale to jest zdanie moje, wielu słuchaczy i czytelników. Jednak zostali w nim ludzie, o których im chodziło. Ludzie, którzy są podatni na perswazję Polskiego Radia. O konkretnie tych ludzi im chodziło i nie wiadomo, czy w duchu po cichu nie opijają sukcesu. Zwolnili się ci, co byli i tak niewygodni, czyli według nich śmieci się same wyniosły. I został im taki czysty teren z wiernymi słuchaczami. Ale jak podaje Gazeta kropka p l, Polskie Radio w dwa tysiące dwudziestym roku zanotowało szesnaście milionów niższe wpływy z reklam niż rok wcześniej. Najmniej te straty wyrównują coraz większe rekompensaty od rządu. Na nagrody dla pracowników ma pójść ponad trzy miliony złotych, na wynagrodzenia dla jednoosobowego zarządu w osobie Agnieszki Kamińskiej przeznaczono zaś czterysta cztery tysiące złotych. Przychody Polskiego Radia w dwa tysiące dwudziestym roku wyniosły trzysta czterdzieści sześć milionów złotych, z czego dwieście siedemdziesiąt osiem milionów podchodzi z-, pochodzi ze środków publicznych, czyli abonamentu i rekompensaty abonamentowej od rządu, która była o pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych wyższa niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W praktyce oznacza to, że na konto nadawcy wpłynęło o trzydzieści milionów więcej niż rok wcześniej, choć Polskie Radio miało w dwa tysiące dwudziestym roku przychody w wysokości trzystu czterdziestu sześciu milionów złotych. Warto zaznaczyć, że w tym czasie przychody z reklam zmalały. Publiczny nadawca zarobił o szesnaście milionów mniej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym roku na wynagrodzenia członków Rady Nadzorczej przeznaczono sto siedemdziesiąt trzy tysiące, czyli jak jest spadek, to dajemy im więcej kasy, bo jak mówiłam, o ten spadek chodziło. Chodziło o posprzątanie Polskiego Radia, o wprowadzenie propagandy w białych rękawiczkach. Teraz są zadowoleni, jest czysto. No nic, żegnam robaczki, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Tajemne słowo na dziś to schabowy. Każdy schabowy dostanie ode mnie serducho. Buziam, pa!
La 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 la. I love you like la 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 la.